siódmego grudnia. Nie poczujecie wiatru, ani nie ujrzycie deszczu, a jednak dolina ta napełni się wodą tak, iż pić będziecie wy i wasze stada, i wasze bydło, ale to jeszcze mało w oczach Pana, więc wyda też Moabitów w wasze ręce. Czytamy o tym w drugiej Księdze Królewskiej, trzeci rozdział, siedemnasty i osiemnasty wiersz. Po ludzku myśląc, było to po prostu niemożliwością, ale nic nie jest za trudne dla Boga. Naznacz, nieznacznie, bezszelestnie, z niewiadomych źródeł, których nawet istnienie zdaje się nieprawdopodobne, płynęły wody przez całą noc. A gdy nastał poranek, wszystkie doły napełnione były krystalicznie czystą wodą, w której odbijały się promienie porannego słońca, spływające z ponad czerwonych wzgórz Edomu. Niewiara zawsze oczekuje jakiegoś zewnętrznego znaku. Religia wielu ludzi obraca się głównie w sferze uczuć i nie są przekonani o jej prawdziwości, jeśli nie towarzyszą ich religijnemu życiu jakieś szczególne zjawiska. Największy triumf wiary polega jednak na tym, aby się uciszyć i duchowym wzrokiem patrzeć na tego, który jest prawdziwym Bogiem. Wiara odnosi wielkie zwycięstwo, kiedy potrafimy słuchać Pana, gdy znajdziemy się przed jakimś nieprzebytym morzem problemów i słyszymy głos naszego Mistrza mówiącego: stój i wypatruj wybawienia Pańskiego. Powinniśmy stać, a potem słysząc idź naprzód, ruszamy, nie widząc żadnego znaku ani odpływającej fali i umoczywszy nogi w wodzie, idziemy dalej. Ujrzymy bowiem przed sobą rozdzielające się wody i drogę, którą możemy kroczyć przez środek morza. Gdy oglądamy jakieś nadzwyczajne działanie ręki Bożej, czy to w przypadku uzdrowienia, czy też jakiegoś innego wspaniałego wybawienia, to największe wrażenie robi niewątpliwie ta okoliczność, że Bóg uczynił daną rzecz w zupełnej ciszy i prostocie, bez sensacji lub stwarzania temu wydarzeniu jakiejś dramatycznej oprawy. Sprawia to w nas poczucie całkowitej nicości w obliczu Jego majestatu. Okazuje się, że Wszechmogący Bóg jest w stanie dokonywać tak wielkich cudów bez najmniejszego wysiłku i bez jakiejkolwiek pomocy z naszej strony.
Nie jest sprawą wiary ciągle zadawać Mu pytania, lecz być posłusznym. Doły zostały wykopane, a woda przypłynęła ze źródeł pochodzenia ponadnaturalnego. Jest to piękna lekcja dla nas, pokazująca, jak mamy wierzyć. Czy pragniesz duchowego błogosławieństwa? Przygotuj doły, a Bóg je napełni. Uczyni to w najbardziej nieoczekiwanych chwilach, a jednocześnie w jak najbardziej nietypowy sposób. Obyśmy posiadali taką wiarę, która potrafi istnieć bez udziału cielesnego wzroku, która by oczekiwała Bożego działania także wtedy, gdy nie ma śladu wiatru ani deszczu. Nie poczujecie wiatru, ani nie ujrzycie deszczu, a jednak dolina ta napełni się wodą tak, iż pić będziecie wy i wasze stada, i wasze bydło. Ale to jeszcze mało w oczach Pana, więc wyda też Moabitów w wasze ręce.